Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem Piesa, w dzisiejszym odcinku zagram sobie Escape the Darkness, jest ze mną Micha, ten tutaj pan, który ma moje ciuszki, jest giaczadem, napisał na czacie, on nie gada, ale ja gadam. Ogólnie to tak, zostawcie łapkę w górę sobie z dzwoneczkiem, podejdzie na Discorda, grupa Roblox, bo to jest bardzo fajna grupa, nowe ciuszki będą, już, już jest jeden. No i wpadajcie na konkurs za piętnaście tysięcy, za półtora tysiąca subów, konkurs dziesięć koła Robuxów. Zaczynajmy. Dobra. Idealnie się gra rozpoczęła. Chodzi, w tej grze chodzi o to. Ma się początkowe trzy klasy. Medyka, zwiadowcę i e, inżyniera, zabójców, butchera, czyli takiego trapera zwykłego. Perki silnika, czyli inżyniera, to są perki. Pierwsze, że jeśli wymaksowano oczywiście, jeśli e, zabójca zniszczy coś, to ja widzę to przez sześćdziesiąt sekund podświetlone na żółto. Mogę to pięćdziesiąt procent szybciej naprawić. Drugim perkiem mamy po zbudowaniu barykady, będzie ona miała, po prostu jak zbudujemy barykadę, to siedemdziesiąt procent większa będzie jej wytrzymałość. Na czterdzieści, co czterdzieści pięć sekund takie coś mogę zrobić. I mamy takie, to jest granie takie trochę solo. czterdzieści procent szybciej mogę sam naprawiać, jeśli, jeśli, czyli jeśli sam coś naprawiam, to robię to czterdzieści procent szybciej. No i macie mordercę, mamy y, ocalałych. Ocalałe mają trzy etapy. Są to losowe etapy. Pierwszym etapem, będę to mówił tak jak ja to chcę, mamy dwa generatory. Może być to inny etap, ale są zawsze takie trzy same. Dwa generatory, właśnie o tych barykadach mówię. Dwa generatory, których musimy naprawić. Takie trochę D B D to jest, D B D Light, jeśli ktoś zna. Streamowałem kiedyś. Czyli takie coś, takie silniki. Właśnie o tym mówiłem. Bo drugim jest bezpieczniki. Trzeba zlokalizować skrzynkę z bezpiecznikami i do jednego jakby piorunka, czyli do takiej skrzynki, trzeba włożyć ich trzy. I trzeba to zrobić dwa razy też. O, i mamy mordercę nienormalnego. Wszystko jest free to play, czyli można normalnie zdobyć mordercę. Ja mam na przykład stracha na wróble, który może się teleportować. Jeśli będę mordercą, to wam to pokażę. Oczywiście pewnie zrobimy jedną rundę zwykłym, a jedną mordercą, to się to po prostu przytnie. Nagramy, wiecie, parę rozgrywek i zobaczymy, która będzie najlepsza. To na pewno będzie. No. I właśnie mamy tego mordercę. On taki jest dość potężny, chociaż nie jest jakoś dobry chyba. Tak mi się wydaje.
Ogólnie to też e, mamy trzeci. Benzyna, która jest bardzo ciężka. Trzeba trzy benzynki do takiego jakby... O, tak, takiego czegoś wlać. Albo gaz. Chyba gaz jest jednak. Ja mówię benzynka, bo to jest kanistera. To pisze fuel gas. To jest na gaz. Taka ten, wiecie. On może spowalniać swoją mocą tego użytkownika. Michę. Fajne ciuszki są po pięć robuxów. Bardzo fajne. Tak. No i właśnie, tak to wygląda. Jest to dość ciężkie, bo morderca się kręci, to nie jest proste. Eee, uwalnianie jest bardzo proste, po prostu podświetla nam się. O, o tych benzynkach mówię. Widzicie, gaz. Gaz tank. Znaczy gazowy. No tak, baloniki gazowe. No ale widzicie, że to jest kanistrze, no to ja mówię benzynkę. Nawet macie leje. Tu nie macie jakby jakiegoś gazu, tu macie ten. Znaczy ma, macie ten, tu mówię benzynka. No, macie właśnie trzy etapy. Potem uciekamy. Jeśli morderca kogoś złapie, to jest właśnie mój ten pierwszy perk. Wy zapytacie, czy, ej, halo, ale czemu tu masz jakieś trzy inne perki? Bo jeśli wymaksujecie Medica na trzydziesty level, to możecie mieć jego trzy perki. dwudziesty piąty no to dwa perki, a dwudziesty no to jeden perk. Ja mam wymaksowanego i po prostu mogę zdobyć jego perki na inne jakby postaci. Bardzo fajne, bo ja lubię tą postać. Fajnie wygląda. Nawet. Medyk to medyk. O i właśnie, tak to wygląda. Po prostu podchodzimy. Ja go mogę szybciej uwalniać, bo jest tu mam to takie coś, że szybciej chyba uwalniam. No i po prostu uwolniłem. I każdy ma trzy życia. W prawym górnym rogu to wszystko widać. No ja go teraz mogę uleczyć. E, perk, perki medyka. Pierwszy perk pozwala uleczyć się samoistnie. Mówię w maksowanych. pięćdziesiąt procent szybciej, jakby ktoś nas leczył. Czy po prostu pięćdziesiąt procent apteczki. Apteczki. No jakby ktoś, ktoś zaleczy sto procent, to wyleczymy się e, w prędkości połowy. Drugi perk to mogę mieć osiem żetonów. Każdy żeton dodaje mi cztery procent do e, szybkości leczenia. I chyba otwierania drzwi, nie jestem pewien. Ja go mogę szybciej uwalniać, bo jest tu mam to takie coś, że szybciej chyba uwalniam. Ale to jest gówno typ. E, no i trzeci perk to po prostu leczę chyba o trzydzieści procent szybciej. A ty możesz iść stąd. Ja go nie będę w ogóle ratował. To jest taki najgorszy typ gracza, ukradnie ci. Widzę, że Micha, ty się z nim bawisz, ja ci nie będę przeszkadzał.
O, jesteś paranoid. Super. Ja nie wiem, co się teraz dzieje. No. Możemy właśnie uciekać. W tym momencie. Pokazałem wam ratowanie, to zaraz pewnie wam pokażę jakąś rozgrywkę mordercą, ale... Gdzie Michał jest? O, mamy typka, mogę go uleczyć. Chcesz? On nie chce. Okej, ja nie będę jego tarczą. Bo tak. I gdzie jest pan Micha? Nie zostawia się przyjaciół. On musi. Dobra, mam to gdzieś. Jak uciekniesz, to dobrze. Sobie, znaczy wiem, że nie uciekniesz, ale po prostu tak się poświęcę. Heh. Mogłem uciekać, ale ja tego nie zrobiłem. I tak wygrywamy. Jak jedna osoba już ucieknie, to i tak już wygrywamy. To nie? Rozumiecie, o co chodzi. To sobie będę nagrywał dalej. Tu można sobie wybrać mapkę. Nad jeziorem jest bardzo fajną mapką. Jest bardzo łatwo, prosta i fajna mapka. Albo też magazyny. Magazyny mogę wam pokazać. Chodź tutaj na magazyny, dawaj. Magazyny widzę. Magazyny są też bardzo fajną mapką. Tam umiem się bardzo fajnie za mordercą e, kręcić w kółko. O, mamy chyba awka, więc to po prostu wam nie... Jak morderca będzie awczył, to wam tego po prostu nie pokażę. Jednak morderca nie awczy. Więc pokażę wam tę rozgrywkę. Pierwszym naszym celem są generatory, no to czyli podstawka. Podajcie na live, bo są bardzo regularnie, często, bo co około dwa trzy dni. Czasami raz to było nawet codziennie, ale to były tylko takie dwa dni. Dzisiaj na przykład nie było live'a. Kiedy to nagrywam oczywiście, bo nie wiem, kiedy to, to wleci na kanał.
Dobra, idę po ciebie. Ktoś już poszedł. To i tak tam idę. Ktoś cię leczy, ktoś inny. Nie no. Dobrze. Wszyscy tutaj chcą. A, no dobra, chodźmy. Ojej. Ja wam pokażę moją sztuczkę. Patrzcie, gonię go. Wow, widzowie, go gonię. O, odsuń się, Micha. Moja sztuczka. A on może? On może? O, chodź, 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 chodź. No, no, a czy ty możesz? Czy ty możesz? Czy ty możesz? Ojej. Dobra. Ja wiem, że moja sztuczka marna. Micha, co ty tam robiłeś? Ups. No chyba nie pokazałem mojej magicznej sztuczki jednak. Dobra, on mnie goni. Czy ogarnia trapy. Olał mnie. Po prostu mnie olał. Bo ten typ zaraz umrze. No ja nie mam jak go uleczyć, no bo ja muszę siebie wyleczyć. No niestety, nie uratowałem go. Tak się czasami zdarza. O, uratowali go, wow, zdążyli. Cieszy mnie to. Nie wiem. I to tam nie przeszkadza, że Micha nie rozmawia. Ale przeszkadza mi to, że ty, ten morderca ich kosi. Co jest dość zabawne. Bo mnie walnął, tylko na farcie. No źle pobiegłem. Mogę wiedzieć, gdzie on jest? O, tu. On myśli, że jestem nubkiem, więc chcę się z nim pobawić. O, a może mnie wziąć? Chodź, się uleczę. Hej, ty, co ty tam, łachasz ten gaz? To paliwko czy coś? Cokolwiek? Co ty mu robisz? Myślałem, że brzydko pachnie. No, w sumie benzynka ładnie pachnie.
Jak widać, to mi dodaje też do prędkości e, otwierania drzwi, tak jak wcześniej mówiłem, albo już nie mówiłem, ale teraz już powiedziałem. Gdzie jest morderca? Nie wiem, widzowie. W ogóle napiszcie w komentarzach, jeśli dotrwaliście do, do tego po, momentu. Pomidory. Pomidory. Tak, tak macie napisać, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Ja wam przypnę serduszko. W sumie tak każdemu przy, przy, przypinam, ale pod tym już nie. Ty, ograł mnie. Bo się nie skupiłem. O. Ogrywa mnie. Bym mógł trapa postawić, ale widzę, że mu się nie chce. O, on myśli, że trochę... O kurde, o kurde, o kurde, o ty, o. No to teraz tu idziemy. Tu jest trap? Nie. Super. Jedyna szansa. No. Siema, co tam? Możesz mnie dosyć może? Bo ja tak. No co tam? O serio, Micha, ty udajesz? Trapik, ale tu już nie ma trapa. Co tam? Widzę, że... O. Ha. Nie, no naprawdę. No nie, widocznie niestety nie da się. Postać jakby za blisko skacze. Właśnie napiszcie w komentarzach, czy wolicie krótsze ten odcinki, czy dłuższe. Bo jak dłuższe, no to dłuższe, jak krótsze, no to krótsze. Jaka miniaturka będzie? Coś tam będzie.
To się robiło screeny. Dobra, mamy kolejną grę, no i Michał jest mordercą. Dobra, ja przynajmniej widzom pokażę. Ja pokażę widzom, jak wygląda ta animacja. Dobra, chodź, pokażemy widzom. Tak to wygląda. Dobra, ale czekaj, jeszcze raz trzeba. Jeszcze raz trzeba. Bo potem jest inna animacja, jak mnie dobijasz. A to ja tu sobie poczekam. O, ale ładny. Ładny krzyż. To będzie inna animacja, jak mnie dobijesz. Patrzcie widzowie, o tak wygląda. W ogóle właśnie pokażę wam go. Fajnie wygląda. Ten strach na w ogóle. No wręcz identyczny, tylko że bez oczu. Wygląda to tak. O. Fajna. No, byłem ostatni. Widzimy się w kolejnej grze. W trakcie czekania na rozgrywkę zostawcie łapkę w górę sobie z dzwoneczkiem, podajcie na Discorda i grupę Roblox. Kolejna rozgrywka pewnie będzie przecinana. Fajne momenty. Spróbuj ona dziś na shopping. Ty, ty, ty. <laughs> No co tam? <laughs> No i puk puk. Co tam? <laughs> Nie tylko panu prąd robimy, okej? Okej? Ale proszę pana, o cześć. Dobry. No dobry, jestem tylko inżynierem. Pan ma wylew. <laughs> Taki, taki, wiecie, że on nie ogarnia życia, no patrzcie. O, ty, nauczył się przeze mnie rozwalać. No to niezły jestem. No, za gruby jest, moja postać jest za gruba. Nie, to jest bardzo głupie. To jest bardzo głupie, co on zrobił. O nie! O nie! Pomocy! O nie! O, dostałem. Ja tam typie się leczę, ja tu walczę o życie. <laughs> Ale ładnie głaszczesz. <laughs> On może? On troluje. No co to jest za gracz, no widzowie? Michał jest po prostu za gruby. <laughs> Bączki, bączki, małe super bączki. To jest żart. pięćdziesiąty ósmy raz Michał jestem. Nie wiem, ja tego już nie będę pokazywał. Naprawdę. To...
Po prostu widzimy się, jak będę mordercą. Ja wiem, że jesteś. Bo ja już tej rozgrywki nie pokazuję, bo to... O tak, widzowie! A w ogóle zapomniałem wziąć overlaya, no widzicie. Widzicie. Tak to jest. O nie. No nie! Losowo mi wybrało. No nie! Ach. Dobra. Tu sobie zrobię screena. Tak, do miniatureczki. A jak? A jeszcze jednego. Dobra. Co ja go lubię, dawno nim nie grałem, to mogę wreszcie nim zagrać. On jest fajny na trapy. Bo wreszcie mogę komuś okno zablokować czy coś. Nie będziecie tu naprawiać. O, cześć Micha. On myśli, że nie wiem, on jest dobry. Myśli, że ja nie wiem, że tu przyjdziesz znów? My sobie zablokujemy to. Jak?
Stwierdzili, że wyrok nielegalny imigranta
Wiedziałem. Tu okienko ma trapa. Ty, ty, ty chyba nawet mnie nie widziałeś, więc jak mogłeś to wiedzieć? Sus, on ma cheaty? <laughs> Chyba. O, ty wie, że ja tu idę. Się nie schowa przede mną. To co jest? O, dziękuję. To jest fajne, bo widzę, jak ktoś przeskakuje przez barykadę. Big Brain. To! Tu mamy kolegę. O, cześć. Co tam? O, dobra, ona. Nie, on. Ona. O, a ty możesz nie uwalniać ich. Nie, możesz ich nie uwalniać. O, jak pięknie wpadłeś w mojego tego. Co ty robisz?
Co jest? Co jest?
Się złamali
O, cześć. No i ja idę po tego bacona.
żaden z
No już pięćdziesiąty ósmy raz. A po ceniec? No trzeba pokazać klasę. Myślisz, że co on? Ty obronisz, człowieku?
Gdyby nie wszystko amerykańską naturalizacji.
Co ty?
Naturalizacji. Wiedziałem.
Przecież ja cię widzę, mam podświetlonego ciebie. Gdzie jest reszta ludzi? Tu.
Jednak zostawiłem go do garażu. Tym sieć, jak tutaj to chowam jego na zbiorniku jest świeży.
Okej, jak widać, oni naprawiają sobie.
Normalnie żartuję. U ciebie objawy choroby.
Cześć, Michał. Ja się z kolegą pobawię.
Tylko się wymiotować. Więc w piątek pojawiła się taka gwiazda.
Coś mu nie pykło. Tobie też, koleżanko, coś nie pykło. Ojojoj.
Powiedz coś.
Trapik.
Byłem
Ojojoj.
Strzelił
Widzowie, tak to jest, to trzeba pokazać się. O, cześć. On jest dobry? On w ogóle nie jest dobry.
Przysięgam.
Co ty robisz?
W jednym miejscu. Miała wygląda jak nazwisko. Pieniędzy.
Ją i go.
Facet mówił, pozwolił mi zapłacić.
Nie wiem czasami, co wy robicie.
Szereg zabrał
I tu kolejna osoba.
Wiem, jak wygląda. Zróbcie okaz. Chcę. Zapomniał. Jemu opiekę
No serio idzie uwalniać? A.
Że do szpitala. Wezwijcie karetkę.
Leczysz ich? Naprawdę?
Który strzela. Dało się trafił. Wiem, Wynajęli go, mieli mu I uwielbił ją zabrał
Myślicie, że mu daję fory, widzowie? Troszkę tak, ale
Wiedziałeś, kiedy Sheridan zabił moją córkę.
po prostu.
Byli więc sędzia Bush. Pomówiłeś mnie.
Po prostu tak.
Pamiętam, kiedy się igrać. Była moja córka. Jej serce. Córka? Powiedział nawet, żeby jego córka.
Biegam za rannymi. Jest mi po prostu łatwiej. Cześć. Miałem cię podświetlonego. Ja to to wszyscy.
I nikomu nie zapłaciłem. Więc zamknę swoją historię.
Wszyscy. To tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, widzowie.
Wynajęcie
Był ze mną Micha, Micha i ja.
wynajmuję ją codziennie.
Pa, pa.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.